Nie, Małe. Ona jest mała. Nie, lepiej. las Nie, będę się szarpać, tak? tak. ptak. bo mi ucieknie, jak no tak to trzymać. Głupie. by ci nie dziabnęło. Ataku! Ataku! Bo to dziobie, potrafi dziobnąć. Ataku! Wypuścimy to? Nie. nie, nie. Pajtek! Fajku odejdź. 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 Cię przywiąże. To jest mała stroka. Cię przywiąże? Opać. Mała, mała sroczka. Totanie po... zaraz zawału! A A kotu pokażemy. Pajtek! A gdzie jest Jesteś piękna. Uuu, <try> eee. prawie się udało Jeszcze nie umie próbować. Prawie, prawie się udał. Jeszcze nie umie próbować, ale się nauczy. A co? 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 A co?